Cześć, witajcie, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Ziutosław się kłania i witam szanowni e, tutaj słuchacze w kolejnej tej kronice z gospodarstwa mojego dziadka, czyli gospodarze. Dzisiejszym tutaj tam się będziemy działać już z obornikiem, bierzemy się za obornik po ciężkich żniwach soi, wreszcie już możemy walić obornik. Ursus przygotowany, drugi Ursus przygotowany, no i oczywiście dziadek, który wym-, wymigał się od wożenia obornika, przypiął sobie Proximę do Vogelnota, już trochę przyrdzewiał delikatnie rdza, już tu o, zobaczcie, zaczyna na-, nachodzić. E, wziął sobie Proximę i będzie sobie orał. No cóż, tak wybrał jak zawsze, unika najgorszej roboty. Witam was, moi kronikarze, w pierwszym odcinku w sumie, moi drodzy, w nowym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, jeśli chodzi o, o obecny czas. E, dzisiaj, bo oczywiście tutaj ta seria odbyła się jeszcze przed wejściem, y, do Unii Europejskiej, y, jeszcze niedługo. E, no ale witam, chciałem wam życzyć po prostu, mm, teraz ja nagrywam, to jest właśnie pierwszy, pierwszy styczeń, ale, e, nie zdążyłem jeszcze wam poskładać żadnych życzeń, ani nic ze względu na to, że te odcinki są z zapasu, e, i po prostu <laughs> nie miałem kiedy, bo są strasznie do przodu. Żeby też i Sylwester był wolny, więc także, e, szczęśliwego nowego roku, aby ten rok nowy dwa dwadzieścia cztery był, e, lepszy niż poprzedni rok. No i żeby ten dwa dwadzieścia trzy odszedł w zapomnienie, chociaż pewnie dla niektórych może i będzie udanym był rokiem. No. Więc najlepszego. My już tutaj po y, ekipą żeśmy przy poświęcili dobrze po tego Sylwestra, był huczny i naprawdę świetna, świetna robota. No ale nie ma co, wracamy do, do rozgrywki. Dobra, już to załadowane. Trzeba wywieźć ten obornik, bo jego tu sporo jest. Na zimę trzeba wszystko po, pognoić, powywozić. I nie ma co się, y, opierdzielać. Jedziemy dzisiaj za gospodarstwo wozić jeszcze. Ogólnie budżet teraz gospodarstwa bardzo się poprawił, e, bo s-, e, soja oczywiście nie została sprzedana, bo jak wiecie, ona stoi w, w garażu i czeka na lepszy czas. Bo no cóż, nie ma co się na razie oszukiwać. E, ceny jeszcze czekam w lutym, aż będę mógł sprzedać, ale s-, e, na tej mapie są dostępne, soją udało się zwyciężyć po ciężkich walkach zaprawianych w boju. Udało się. Mamy rozrzutniki, lecimy.
O, elegancko. E, to właśnie, kurczę, są tak zwane znajdźki. No i jak widzicie, jest to prawie trzydzieści tysięcy, ponieważ e, troszeczkę szukałem tych znaj-, znaj-, znajdziek i trochę ich znalazłem, plus jeszcze doszło do sprzedaży. No i pieniądze są spore. Dzięki temu teraz będzie można zrealizować plan sześcioletni. <laughs> Plan, czyli teraz na poważnie, plan akurat sfinansowania nowego nabytku. Jeszcze nie wiem, który to będzie. No na pewno wiecie, że to będzie paszowóz, ale nie wiem jeszcze jakiej firmy. Jaką firmę się zdecydujemy. Wszystko jest jeszcze do dogadania. Ale myślę, że nie będę zbytnio jeździł tak po tych dealerach, bo strata by była czasu. Tutaj jak widzicie, też ten ogródek został przeorany, ponieważ były już orki. I będzie w tym sezonie już siana e, rzodkiew oleista, ponieważ niektóre z, e, z roślin, e, czy tam pszenica pewnie będę, czy jęczmień będzie sian, nie będą zi-, ozim, ozimie, tylko e, jarę. Będę chciał raczej wszystko już posiać sobie, spróbujemy z tamtymi. A też rzodkiew oleista by była dobrym takim <laughs> przedplonem. Oplonem znaczy się była. Nie ma co się oszukiwać, że to dobry poplon jest. No ale na razie trzeba ten gnój porozwozić, wszystko porać i dopiero hmm, część, co będzie mogło, pójdzie właśnie na rzodkiew oleistą i oplony. E, a dopiero potem będziemy resztę dać. Ale coś czuję, że to trochę minie, zanim to wszystko urośnie. No. Tu już stogu nie ma, więc można wyrównać te pole. Wszystko teraz ale ładnie równo, aniżeli takie porozwalane. W sumie z jednego jeszcze poprzeczniaczka można by było. Sionki jeszcze mamy full. No wiadomo, bydło teraz to tłucze, dlatego tę płytę trzeba wyczyścić ze względu na to, że bardzo, no, zima przychodzi. Płyta musi być oczyszczona z tego obornika. Nawet trzeba będzie i zwozić. Dobra, jeszcze, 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 to nie ma co. O. No tu jeszcze zapodamy. O. No i z, z tą soją troszeczkę naprawdę było, było walki. Z dziadkiem walczyliśmy, paski się paliły, wszystko się paliło, ale udało się ją skosić. Dobra, to już Tak objeżdżam. Trzeba teraz wracać na podwórko. Nie przejadę niestety już. Tam jak widzicie też już jest zapas, więc na zimę starczy, ale jeszcze jedna tam łąka coś zostało. Dziadek coś licho mu zbiera do tego. A, dobra, trzeba cofnąć do tego orania. Siedzi w chałupie. Ale mam nadzieję, że ruszy, bo miałem tutaj po rzepaku orać. Wapno zostały rozsiane. Nawozu na zapas mamy, więc będzie problemu z tym. Dużo z was e, widziałem też, e, pytaliście kronikarze, że przydałaby się jeszcze inna przyczepa. No, bardzo rozważam tą opcję. No ale to wszystko dopiero w czasie, bo wiadomo, chciałem też ten paszowóz kupić. Ale na pewno remont niektórych maszyn dojdzie do skutku, bo nawet jest on już konieczny. Się wszystko zrobi. A. Pomalutku. Tu. Jazda. Ach, dobra, rozgrzewamy już ciągnik, ruszamy dalej. Dziadek już pojechał, Proxima już nie ma. Walczy tam ora. Zaczął orkę. O, widać tam dach Proximy. Mały przestój widzę zrobił. No walczy tam trochę ora, żeby było mniej te duże pole. No a my dzisiaj no, z tym obornikiem jeszcze walczymy, już jest po, po czternastej jest już. No ale to zaraz się zrobi. No już tutaj większa część została rozrzucona tego obornika, jeszcze dwa pola są. Więc roboty jest naprawdę, nie, nie, nie brakuje. Włączamy. Ogólnie tutaj tak z dziadkiem przyglądałem się ostatnim razem, ale ja sam się też przyglądałem, że tutaj te pole i tak długo, nie wiadomo ile jeszcze ono będzie działać i trzeba będzie wykończyć raczej te pole. Ze względu na to, że możliwe, że tam mówią o tej Unii Europejskiej, tam, że o to może jakie te dofinansowania, to wszystko będzie. To, że tutaj będzie można wielki dynamiczny rozwój zrobić. No i właśnie jestem tego ciekaw, czy faktycznie tak będzie, bo w takiej sytuacji bym mógł sobie pozwolić właśnie tutaj na jakąś większą rozbudowę. Bo, e, bo akurat taka konkretna rozbudowa to by się, nie ukrywam, że przydała. A? Żeby tutaj więcej jeszcze tak poszerzyć to gospodarstwo dodatkowo. Ale to wyjdzie w planie.
Na pewno wiem, że coś się szykuje jeszcze. Że coś się szykuje, ale potrzeba jeszcze trochę też sprzętu e, zmodernizować, żeby to wszystko miało po prostu ręce i, i nogi, bo kurczę, no tak trochę jeszcze to nie trybi, najbardziej, że produkcja jeszcze zwierzęta troszeczkę kuleje z powodu braku tego e, paszowozu. Jego najbardziej brakuje, ale myślę, że już w tym sezonie już będzie to problem zażegnany, nie będzie żadnych problemów. Jest, jest w porządku. Oj, oj, trochę roboty też właśnie z tą kiszonką. No tu leży, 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 a potrzeba by było już ją... Yy... No przydałoby się ją już powoli codziennie w T M R-a zamieniać, tak samo i trawę. Dobra, walczymy. Ciekawe, czy doje, dojedzie się. No i elegancko. Wracamy. Kolejny rozrzutnik za załadować. No tutaj sąsiedzi też już pokopali, już poorali. No w tym sezonie bardzo dużo orki będzie. Mam bardzo dużo, bo tu wszystko jest do orania. A dopiero e, no w sumie dwa pola i te trzecie, co dziadek zaczął. E, no cztery w sumie, bo tamto też zostały już zaorane. Mm. No teraz to z tym czwartym, no trzy i pół w sumie, bo tam dziadek teraz walczy. Ech, no ale tak to reszta jest do, reszta do zaorania, czyli tutaj po soi dwa pola będą do za, po trzy, trzy pola. E, Tamto pole już raczej nie będzie orane, raczej zostanie e, na ugór. Nie chcę już tego pola ogólnie z tym polem walczyć. By każdy powiedział, że no zawsze tam jakiś gram byś jeszcze ściągnął. No tak, tylko że jeszcze nawet e, z tym jest po prostu tak, że takie małe pole i się przepychać to jest dla mnie nie, niekorzystne. Wolałbym, żeby to jednak było pole większe już jak na taką odległość, jak trzeba jeździć i się ryzykować. No i ryzykować tutaj mandatem z strony policji za nierozpinanie headera w kombajnie.
To jest jedno. Bo wiadomo, może bizonem to też przecież nie przemknie się tak szybko. Zobaczymy, jak będą e, te inwestycje przebiegały. Na razie chcę jak najwięcej tutaj wypróżnić e, z tego pryzmy, wyczyścić całą pryzmę, zbiornik na... Oj! Na gnojów, gnojówki gnojówki wyrzucić. No. Dobra. Tam też jej trochę jest. Będzie, będzie trzeba oporowo cisnąć. Dobra. No w tym roku już tylko ostatnie roboty po ptakach. No i zostanie już tak naprawdę tylko i wyłącznie e, siać zboża. Pewnie najprędzej w następnym roku uda by udało, może jak się uda z tym słonecznikiem, to słonecznik by się z niego zarobiło. Dobra, wiecie co? Ja może tutaj to sobie zrobię później. Dalszą robotę już poza relacją. Do, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam do kolejnych materiałów. Mówił Ziutek, do zobaczenia.